Jesteś osobą poszukującą nowych wyzwań? To wspaniale! Przekuj swoją przebojowość w przyszły zawód. Zostań uczniem kierunku technik ekonomista. Dzięki temu będziesz rozwijał swoje zdolności oraz zainteresowania z zakresu ekonomii. Technik ekonomista jest zawodem idealnym dla młodych ludzi, którzy mają analityczne umysły oraz wiele pomysłów na to, by zostać w przyszłości przedsiębiorcą. Podczas zajęć praktycznych w pracowni ekonomicznej uczniowie Powiatowego Zespołu Szkół w Łopusznie mają szansę odkrywać zainteresowania z dziedziny księgowości, a także mogą ćwiczyć tworzenie dokumentów księgowych oraz kadrowo-płacowych, co jest niezbędne w prowadzeniu przedsiębiorstwa. W ciągu 5 lat nauki młodzież ma szansę przystąpić do egzaminów potwierdzających kwalifikacje w zawodzie, co w przyszłości będzie dowodem dla przyszłego pracodawcy na posiadanie umiejętności. Po ukończeniu klasy trzeciej uczniowie przystępują do egzaminu, który dotyczy gospodarki magazynowej w organizacji oraz prowadzenia uproszczonej księgowości, zagadnień z zakresu prawa pracy, prawa gospodarczego oraz ordynacji podatkowej. Pod koniec czwartej klasy uczniowie przystępują do drugiego egzaminu. Część teoretyczna obejmuje zagadnienia dotyczące ustawy o rachunkowości. Część praktyczna to wykonanie dokumentacji komputerowej, rachunku zysków i strat, obliczenie podatku dochodowego oraz innych specjalistycznych dokumentów. Jeżeli czujesz, że jesteś urodzonym przedsiębiorcą, pracownikiem administracyjnym albo pracownikiem instytucji finansowej, ten zawód jest idealny dla Ciebie. Dołącz do nas już dziś. Nie zwlekaj!